Hej, siemanko, z tej strony GRZELATV. Dzisiaj drugi odcinek Kholat. Pierwsza gra, która wpadnie w playlistę GRZELOVE horrory. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, ale co tam, nie ma co się zastanawiać za bardzo. Dobra, lecimy z tematem. Mamy godzinę gdzieś około 16. Wiem, że nie za bardzo na horrory, ale mam na noc w tym tygodniu, więc nie będę miał za bardzo jak nagrać. Dobra, tutaj jebnie. Dobra, ładnie jebło. Tutaj z tego co pamiętam właśnie, o jest. Jest i nasz duszek, jest i Bolt. Dobra, ścigamy się. Niestety moja <laughs> postać jest krótkodystansowcem. Jak widzimy, Bolt zapierdala dalej. Pamiętajcie, jeżeli nie chcecie biegnąć, <laughs> jeżeli nie chcecie stracić wzroku, to nie biegnijcie. W realu. Zobaczcie, co się stanie. Biegniemy, biegniemy, tracimy wzrok. Ja, normalnie. No. Kto by pomyślał, że to wszystko od zbyt dużego wysiłku. Prawo, lewo, prawo, lewo. Chyba było lewo. Czy prosto właściwie? Idziemy tak jak wcześniej. Jeżeli dobrze pamiętam, to nasz zaatakował znacznie dalej.
I have chosen you.
A, wybrałeś mnie.
Remarkable, just like me.
Dobry wybór, skubańcu.
But you are losing your mind, my friend. You're slipping slowly into the abyss, and there is no one to
Jestem ciekaw w ogóle, ile mi zajmie przejścia tej gry.
And at the bottom, I am the only one waiting for you.
Mam nadzieję w ogóle, że ją przejdę. Chyba było do góry. W sumie jednej drogi nie mamy. Jeszcze chociaż może w prawo dało się iść. Ale kto by się nad tym zastanawiał.
Dobra, bieganie zdecydowanie zostawiamy na te czarne duchy. Chociaż wolna eksploracja tego terenu jakoś mi nie za bardzo pasuje, ale mamy zajebiste totemy. Tutaj zaraz ukaże nam się postać, która pojawiła się w poprzednim odcinku już. Nie pamiętamy, w tym momencie już byliśmy. Szkoda, że nie da się zapisać właściwie. Zaczynanie ciągle z tamtego punktu i bieganie do tego momentu jest uciążliwe. Dobra, ona była tutaj. Tam biegnie następna. Znaczy właściwie to ta co. Spróbujmy się trzymać lewej strony. Wow, ta muzyka mnie... Po prostu ta muzyka mówi mi, że zaraz coś się stanie, ale... Z której to będzie strony? Dobra, panika w oczach. Nie no, kozackie udźwiękowienie, no naprawdę. Postarali się. Szczególnie, że to polska gra. Jest tam, uciekamy. Lewa strona, niech będzie lewa strona. Wow. Dobra, lewą stroną za daleko nie dojdziemy. Musimy iść tym kanionem. Tylko wiemy, co na końcu tego kaniona będzie, no ja nie wiem. Czy kierować się tą drogą? Innej nie mamy w sumie. Może przeczekam, aż ta muzyka ucichnie. Chociaż nie zapowiada się na to.
Pniemy się do góry. Ha, mamy notatkę. Ta. Jedyne co z tego rozumiem to 1956. <laughs> Dobra. Co mamy na następnych stronach?
I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vizhai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue group. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything about the incident. One of them said he had a hunting cabin in the search region and knew the area very well. I decided to use him as a guide. When the rescue team had finally arrived, I explained to them what the unit's role was in this mission and that all discoveries or observations should be brought to my attention before anyone else's. We established priorities, checked the equipment, and set off right away. It was not until February the 26th we found the tent that I believe belonged to the students. Initial findings show that the people in the tent cut its sidewall and for some reason tried to escape from it in panic. The tracks in the snow led to a forest a kilometer and a half away. But the trail went cold after 500 meters and we had to carefully search the entire area. This was not a place of any average incident. We had shivers crawling all over our bodies because of the atmosphere surrounding us. I was convinced that something more than just an accident had occurred here. I had the feeling we were dealing with something unnatural.
Coś nienaturalnego. Ciekawe co. Dobra, lecimy dalej. Mamy notkę. To już coś. Spaść nie możemy. Nawet jeśli bardzo chcemy. Ale dziwne, fajne, fajne lokacje sobie znalazłem tą notatkę, nie? Akurat tutaj przy totemach. Jeszcze miał czas na umiejscowienie tych totemów, to już w ogóle kozak z niego był. Chyba musimy iść w dół w takim razie. No bo tam nie mieliśmy żadnej innej drogi już. Dobra, odbijemy sobie teraz W lewo chciałem powiedzieć, ale... Okej, daliśmy radę. Chyba wiem, czemu nas wtedy ten duch nie zaatakował. Znaczy teraz zaatakował nas, wcześniej nie. Znaczy wcześniej tak, teraz nie. <laughs> Już mi się myli. Wcześniej nas mógł zaatakować dlatego, bo nie zajrzeliśmy po tą notatkę i dlatego może ona była tak ważna, że... Chociaż nie, to było dalej.
You have to go faster. I don't have a lot of time left. You have to hurry. Find the way. Find me, or I'll unleash hell upon you.
Nie wiem, prawo, lewo. O, pierdolę! O kurwa! O kurwa! O Jesus. Nie, no to było dobre teraz. Kurwa, lepsze niż horror jakiś. Jeszcze jak gracie na słuchawkach, to robi normalnie mega robotę. Okej, mamy zapisane już od tego miejsca, więc jest o wiele lepiej niż jak mamy biegać stamtąd. Dobra, lecimy dalej. Przygotujemy się na szybki bieg. Chujowe jest to, że nie możemy w ogóle uciec przed tymi potworami. Nas zobaczą i już jest koniec, kropka. Let na miejscu, ale jakoś może nam się uda tym razem. Byleby nas nie zajebał na końcu, tak jak wcześniej. Ale fakt, jak będziecie przechodzić tą grę, to pamiętajcie o tej notce tam. Dobra, zaraz będzie te fary. Hurry up!
You have to go faster. I don't have a lot of time left.
Dobra.
You have to hurry.
Lecimy.
Find the way. Find me, or I'll unleash hell upon you.
Mamy znaleźć drogę. Biegniemy, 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 biegniemy. Co sił w nogach. Osuwają się skały, nawet na to nie patrzę. Nie odwracam się do tyłu, żeby nie zobaczyć tego koleżki. Zobaczymy, czy uda nam się przebiec tak na szybkości. Mam nadzieję, że tak. Nie chcę się drugi raz biec, ale... Tutaj spotkaliśmy tego koleżkę, jeżeli dobrze pamiętam. Jest, wybiegliśmy. Kozacko. Wow, ta chmura się z nami ciągnie chyba. O, masakra.
No co, biegniemy dalej chyba, tak? Nie wiem, spróbujemy w tamtą stronę. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tu mamy jakąś drogę. Kierujemy się ewidentnie do kościoła. Tam jakiś totem? Nie przejdę tędy, dobra. Ale ewidentnie mi to wyglądało na jakiś totem znowuż. Tutaj. Chociaż nie, zwykła belka. Okej, jest droga. Nie, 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 nie. Wow. Notka.
We discovered the first bodies by the pine trees.
Mamy notkę, jest okej.
A makeshift campfire suggested they tried to warm up.
<laughs> Jest okej, chociaż już miałem ciarki na plecach.
Bodies were only in underwear. I decided to thoroughly search the area between the tent and the tree line.
Zobaczyliśmy tego kolesia i już wiesz, strach w oczach, spierdalać czy <laughs> wchodzić.
I discovered the other bodies every few hundred meters apart. The position indicated the victims attempted to return to the tent as fast as they could. This could mean that the threat was gone and the group decided to go back to the tent, or just the opposite. Someone or something appeared from the forest and forced its victims to run. At this point, it is difficult to determine what exactly happened.
Dobrze, że przynajmniej mamy zapisane już, z którego miejsca będziemy startować.
I collected samples from all bodies for further research at the unit's laboratory.
Dobiegliśmy do kościoła.
I discussed the situation with the rest of the rescue team, and afterwards they focused on the visual inspection of the tent and areas by the trees, and I entered the forest.
Dobra. Ci, co chcieli sobie przeczytać, to już sobie przeczytali raczej. Okej. Okej, co teraz? W fajnym stanie ten kościół jest. Na górę raczej nie wejdziemy. Kurwa, tak ciepło w tym kościele. Dobra, no co, już trzeba iść. Tylko w którą stronę teraz? Bardziej się skupiłem na piciu kawy niż na słuchaniu tego kolesia. Dobra, sprawdzimy tutaj, co się kryje za kościołem. Za kościołem drzewa, jakieś nagrobki.
Bez żadnych etykiet. Dobra, tam nie mogę iść. Chyba tą drogą. No widzicie, chcesz sobie przyjść do kościoła, a tu takie rzeczy, no. Może tędy damy się radę jakoś przebić? Ale nie sądzę. No, ho, ho, chłopie. No tędy droga. Tam jest kościół, tam jest księżyc. Co wybieramy? Dobra, spróbujmy teraz pójść do góry może, co? Serio? Taka choinka mnie zblokowała? Rozumiem, jakaś wielka jakby była czy coś, ale taka? Trochę niefajnie. Dobra, mamy drogę, lecimy do góry. Widzieliśmy, że ewidentnie te chmury pomarańczowe nas kierują, w którą stronę mamy iść. Wcześniej tu mieliśmy chmury, a teraz jak widać ich nie ma. Okej, przyjrzyjmy się, co tu mamy. Jakieś skały, tam jest jakaś droga chyba na górę. Bardzo możliwe. Jest i most. Ej no. Tak się nie robi. Most zawalony. Musimy iść w prawo. Przynajmniej jakaś droga jest. Zawsze dobry początek. A i tak nawiasem mówiąc, wciąż apeluję o jakieś pomysły na możliwość wrzutki jakiejś informacji o anime. Bo jak wspominałem w poprzednim odcinku, prawa autorskie mi zabraniają. Jeżeli macie jakieś pomysły, chętnie się z nimi zapoznam. Na pewno tędy? No dobra.
Nie pozostaje nam nic innego, jak uwierzyć. Mam nadzieję, że się nie cofam. Okej, mam jakiś totem. Jest i notka. Dobra, to już coś. Oj, nawet jakieś zdjęcie mamy.
I set out the moment I heard about the incident.
Dobra.
I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vizhai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue group. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything about the incident. One of them said he had a hunting cabin in the search region and knew the area very well. I decided to use him as a guide. When the rescue team had finally arrived, I explained to them what the unit's role was in this mission and that all discoveries or observations should be brought to my attention before anyone else's. We established priorities, checked the equipment, and set off right away. It was not until February the 26th we found
Dobra, nie ma co przedłużać. Chociaż fajnie typ gada, ale właściwie czyta. A ci, co chcą, sobie zatrzymają i przeczytają do końca. Chyba że zdążyli już, tak jak ja. Okej, mamy rozbieżność dróg teraz. Tam w prawo raczej nie pójdziemy. Prosto, prosto albo w lewo? Spróbujmy w lewo może. Nie wiem, lubię iść na opak. Ale to chyba nie tędy droga. W ogóle gdzie my jesteśmy teraz? Tam jest ten kościół. Stąd najprawdopodobniej przyszliśmy. Chociaż... Nie wiem, sprawdźmy to. O, tu mam jakąś drogę. Pomiędzy skałami, zajebiście. Tylko... Czy to nie jest ta sama?
Nie wiem, ta deska była tutaj wcześniej? Deska, deska, most. Cholera, no nie pamiętam. Dobra, przypuśćmy, że jej... Dobra, była tutaj, okej. Wróciliśmy do tego samego punktu, no nie wierzę. Skleroza nie boli, co? Szybko wracamy. Ty, no nie mówcie, że się zgubiłem, no bo byłoby głupio trochę. Wtedy pobiegliśmy sobie... Tutaj mamy jakąś drogę. Sprawdzimy to. Ale to chyba droga na taras widokowy. A jakże? Musimy kierować się na pewno do góry. Dobra, jeszcze raz pójdziemy tą ścieżką. Tam jest co? Belka, którą chyba widzieliśmy już na pewno. W tej zamiecie śnieżnej ciężko się odnaleźć, ale zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Cholipka, no. Dobra, coś widziałem. Ach, to jest ten most. 58.
Nie mamy takiego numeru tutaj na tej naszej mapie. Tu jest ten kościół, jeżeli dobrze kojarzę. Oznaczony tym krzyżykiem. My powinniśmy znajdować się gdzieś pomiędzy dwoma znakami. Dobra, no jak nie tędy. Przez ten most wiadomo, że już nie przejdziemy.
Who are you?
Jakoś na dół musimy się
Say nothing. Let me in, and I'll see for myself.
Jesteśmy. Dobra. Na tym momencie będziemy kończyć odcinek.